W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób podłącza się przewód światłowodowy. W tym wypadku jest to przewód światłowodowy wielomodowy, zakończony złączem LC, jednym z najbardziej popularnych w serwerowniach. Tak wygląda ten światłowód. Oczywiście ten światłowód nie powinien być tak zwinięty, ale nie rozwijam go, bo mam ograniczony zasięg nagrywania, więc tutaj mamy tak zwany dust cap, czyli ochrona przeciwko kurzowi. Widzimy przewód światłowodowy i teraz pokażę Wam na module SFP. A więc dźwigienka zawsze jest, jak wkładamy do switcha, to musimy ją tak zatknąć. Dopiero teraz wkładamy sobie przewód światłowodowy. Już jest włożony i teraz możemy włożyć do konwertera, na przykład z technologii Ethernet na światłowodową, lub możemy sobie włożyć do switcha, urządzenia Fiber Channel i tak dalej w pamięci. To już mamy jedną stronę włożoną i drugą. Tak samo zdejmujemy tutaj takie zaślepki ochronne przeciwko kurzowi i na przykład tutaj mamy kartę, o której opowiadałem, do Fiber Channel technologii. Widzimy gniazdo i sobie wkładamy ostrożnie. I to wszystko. I już mam podłączony światłowód, więc widzicie, nie jest to coś skomplikowanego. Wystarczy, że macie odpowiednie oczywiście karty, a te moduły SFP opowiem o nich w jednym z następnych wideo, pokazując, jak wkłada się do switcha SFP. A teraz jak chcecie oczywiście wyjąć, to wystarczy nacisnąć i wyjmuję. Jeszcze raz. Wkładam, naciskam, przytrzymuję, wyjmuję. Tak samo tutaj. Naciskam, przytrzymuję i wyjmuję. To wszystko. Więc widzicie, taki klik słyszycie. I teraz jak światłowód, przewód nie jest używany, to oczywiście wkłada się coś takie zaślepki ochronne i tak samo się wkłada do różnego rodzaju modułów i tak dalej. Więc bardzo proste wideo, teraz wiecie, jak podłączać przewody światłowodowe do urządzeń.